Dawno temu w bardzo odległej krainie żyła sobie pewna bardzo piękna dziewczyna. Mama Kopciuszka odeszła dawno temu, dlatego wychowywał ją jej ojciec. Pewnego dnia ojciec Kopciuszka ożenił się ponownie, dramatycznie zmieniając jej życie. Nowa żona ojca oraz jej dwie przyrodnie siostry zamieszkały w domu Kopciuszka. Kiedy zobaczyły się pierwszy raz, macocha nie mogła znieść widoku Kopciuszka. Ona oraz jej dwie córki były bardzo zazdrosne o urodę oraz dobre serce Kopciuszka. Przyrodnie siostry Kopciuszka nie były tak piękne jak ona. Były też niemiłe i rozpieszczone. Pewnego dnia ojciec Kopciuszka musiał wyruszyć w długą podróż przez swoją pracę. W tym momencie macocha oraz jej córki zamieniły życie Kopciuszka w istne piekło. Kiedy Kopciuszek rozmawiał ze swoimi ulubionymi ptaszkami w ogrodzie, podeszła do niej jej macocha. Od dzisiaj będziesz mieszkać na strychu. Będziesz zajmować się domem i nie życzę sobie, abyś chodziła w takich ubraniach. Kopciuszek nie wiedziała, co powiedzieć. Bezsilnie zrobiła, co jej powiedziano. Zabrała swoje rzeczy i przeniosła się na strych. Po tym dniu Kopciuszek wykonywała wszystkie prace domowe całkiem sama. Było to bardzo męczące dla Kopciuszka, ale jej macocha lub córki nie czuły się przez to źle. Umyj podłogę raz jeszcze, nie widzisz, że jest zakurzona? Nie zrobiłaś prania i nie mam co na siebie włożyć. Kopciuszek nie miała żadnych przyjaciół oprócz myszy i ptaszków, które zjawiały się przy oknie. Przez zimno Kopciuszek po kryjomu schodziła na dół do kominka, aby się ogrzać przy gasnącym palenisku i spokojnie zasnąć. Dni mijały, a pewnego popołudnia w mieście pojawiło się ogłoszenie z królestwa.
Nasz książę organizuje bal w zamku. Wszystkie dziewczyny, które mogą wyjść za mąż, są zaproszone na ten bal.
Jak tylko przybrane siostry usłyszały tą wiadomość, pobiegły do domu powiedzieć to matce. Będziecie najpiękniejszymi dziewczynami na balu. Książę musi wybrać jedną z was. W ten sposób wszystkie będziemy żyć w pałacu, prawda, mamo? Musimy znaleźć jakąś suknię i buty dla was, dziewczęta. Chodźcie, czas na zakupy. Przyrodnia matka oraz jej córki opuściły dom. Słysząc całą tą historię, Kopciuszek stała ze smutną miną i patrzyła. Przygotowania trwały dniami. Przyrodnie siostry otrzymały swoje suknie. Każdego dnia, kiedy stały przed lustrem, powtarzały sobie: będziemy najpiękniejszymi dziewczętami na balu.
W końcu nadszedł wielki dzień. Przyrodnie siostry wstały wcześnie rano, aby obudzić Kopciuszka. Kopciuszku, Kopciuszku, szybko, chodź tutaj!
Gdzie się podziewałaś? Przygotuj naszą kąpiel.
Cały dzień Kopciuszek pomagała swoim przyrodnim siostrom.
Au, czesz je delikatniej, bo powyrywasz.
Przed wieczorem wszystko było gotowe do balu.
Wyglądacie przepięknie, dziewczęta, po prostu cudownie.
Kopciuszek zebrała w sobie odwagę i zapytała macochy. Czy mogę też iść na bal?
Kto? Ty?
Tak, wszystkie młode dziewczęta mogą przyjść.
<laughs>
A to jest twoja suknia na bal?
Książę szuka żony, a nie sprzątaczki, moja droga. <laughs> Chodźcie, dziewczęta, nie możemy się spóźnić, a ty lepiej zrób wszystko, zanim pójdziesz spać.
Jej macocha i przyrodnie siostry poszły do zamku, a samotny Kopciuszek zaczęła płakać. Dlaczego ja nie mogę iść do zamku? Gdyby byli tu moi rodzice, to nic złego by się nie wydarzyło. Nagle pojawiło się bardzo jasne światło. Kopciuszek nie wiedziała, co się dzieje. Patrzyła w światło i nagle pomiędzy promieniami pojawiła się przepiękna wróżka. Mój piękny Kopciuszku, nie płacz, również pójdziesz do zamku na bal. Kopciuszek nie wierzyła własnym oczom i zapytała. Ja mogę iść? Spójrz na mnie. Nie martw się, jestem tu, aby ci pomóc. Przynieś mi dynię oraz siedem myszy. Kopciuszek nie rozumiała, po co jej te rzeczy, ale i tak poszła po nie. Najpierw wzięła wielką dynię z kuchni. Potem poszła na strych, wzięła swoje myszki i zeszła na dół. Za pomocą swojej magicznej różdżki wróżka zamieniła dynię w przepiękną karocę. Potem odwróciła się do myszy. Jedną z nich zamieniła w woźnicę, a sześć pozostałych w przepiękne białe konie. Kopciuszek patrzyła na wszystko z wielkim podziwem, a wróżka spojrzała na nią. Kiedy dotknęła ją różdżką, stara sukienka Kopciuszka zamieniła się w przepiękną balową suknię, a sandały na jej stopach zamieniły się w przepiękne szklane buty. Wyglądam jak księżniczka. Przyszedł czas, aby udać się na bal, lecz nie zapominaj, musisz wrócić do domu, zanim zegar wybije północ, ponieważ wtedy wszystko wróci do normy. Kopciuszek dokładnie wysłuchała wróżki. Potem wskoczyła na karocę i wyruszyła w stronę zamku.
Jej przepiękna karoca zatrzymała się tuż przed zamkiem. Kiedy Kopciuszek weszła przez ogromne drzwi sali balowej, wszystkie oczy spoglądały na nią. Wyglądała przepięknie i elegancko. Jej macocha i przyrodnie siostry nie mogły powstrzymać się od patrzenia na przepiękną kobietę. Oczywiście nie rozpoznały jej. Nagle na schodach pojawił się książę. Kopciuszek mocno wyróżniała się spośród innych młodych dziewcząt na balu. Książę zakochał się w młodej, pięknej kobiecie od pierwszego wejrzenia. Kiedy wszyscy patrzyli uważnie na księcia, on zaczął schodzić na dół do Kopciuszka. Jej przyrodnie siostry były bardzo podekscytowane, ponieważ myślały, że książę idzie do nich.
Oj, on idzie do mnie.
Nie, on idzie do mnie. Ale książę przeszedł obok nich i stanął naprzeciw Kopciuszka.
Najpiękniejsza dziewczyno, czy pozwolisz, że zaproszę cię do tańca?
Kopciuszek się zgodziła. Książę i Kopciuszek tańczyli pomiędzy wszystkimi gośćmi. Kopciuszek była bardzo szczęśliwa. Przez taniec i muzykę czuła, jakby to tylko oni byli na sali balowej. Tańczyli cały czas, przez cały wieczór. Niestety Kopciuszek nie czuła, jak szybko mija czas. W pewnym momencie spojrzała na wielki zegar. Była prawie północ. Nagle przypomniała sobie, co powiedziała jej wróżka. Musisz wrócić do domu, zanim zegar wybije północ, ponieważ wtedy wszystko wróci do normy. W panice Kopciuszek szybko wybiegła z zamku i zostawiła księcia. Kiedy zbiegała ze schodów, upuściła jeden pantofelek, ale nawet nie miała czasu, aby wrócić i go zabrać. Kiedy biegła dalej, wybiła północ i wszystko wróciło do normy. Kiedy książę wybiegł za nią, znalazł tylko jej pantofelka na schodach.
Znajdźcie właścicielkę tego buta, nawet jeżeli każda dziewczyna w królestwie będzie musiała go przymierzyć.
Zmęczony Kopciuszek wbiegła prosto na strych. Zaczęła myśleć o wieczorze, który spędziła z księciem. Wiedziała, że nie miała szans, a jednak zakochała się w nim. Było to praktycznie niemożliwe, aby książę ją odnalazł, a nawet jeśli, to by jej nie poznał. Gwardia księcia odwiedziła każdy dom w królestwie i pytali o właścicielkę buta. Ale but nie pasował żadnej z nich. W końcu żołnierze zatrzymali się w domu Kopciuszka.
Kopciuszek była bardzo szczęśliwa, widząc powóz króla przed domem. Jak tylko miała wyjść z pokoju, jej macocha stanęła w drzwiach.
A ty gdzie się wybierasz? Też chcesz przymierzyć buta?
Z nikczemnym śmiechem macocha zamknęła drzwi na strych.
Nie, proszę, otwórz drzwi, proszę. Żałosne. Co mogłoby łączyć księcia z tobą?
Mężczyzna pozwolił przymierzyć buta chudszej siostrze, ale but był za mały na jej stopę.
Zobacz, jak idealnie pasuje na mojej stopie.
Potem młodsza, grubsza siostra przymierzyła, ale jej stopa nie mieściła się w nim.
Może powinnam spróbować na drugiej nodze.
Cokolwiek by nie robiły, nie pasował. Ostatnia szansa Kopciuszka to wyjść przez okno, ale było za wysoko, więc zaczęła płakać. Widząc płaczącą przyjaciółkę, przyszły do niej jej myszki. Moja macocha zamknęła mnie tu, ma ze sobą klucz. Jedna z myszek przecisnęła się pod drzwiami i zbiegła na dół. Macocha stała w drzwiach wraz z żołnierzami.
Może byście wrócili jutro? Dzisiaj są trochę zmęczone i spuchły im stopy.
Myszka wskoczyła do kieszeni macochy, wyciągnęła klucz do drzwi i szybko pobiegła na górę. Rzuciła klucz pod drzwi. Kopciuszek zobaczyła klucz i była przeszczęśliwa. Otwarła drzwi i zbiegła tak szybko, jak potrafiła.
Ale jak? Jak wyszłaś?
Proszę, poczekajcie. Też chcę przymierzyć tego buta. Macocha i jej córki wybuchły histerycznym śmiechem.
Proszę, to rozkaz księcia, aby każda dziewczyna przymierzyła ten but.
Kiedy Kopciuszek wkładała stopę, wszyscy byli w szoku, ponieważ pasował idealnie.
Młoda damo, czy to jest twój but?
Kopciuszek potwierdziła.
Proszę, jedź z nami do pałacu.
Kopciuszek pojechała do pałacu z żołnierzami, a oni zaprowadzili ją do księcia. Kiedy tylko spojrzał jej w oczy, książę wiedział, że to z nią tańczył tamtej nocy. Złapał jej ręce i powiedział.
Nareszcie cię znalazłem, księżniczko. Czy wyjdziesz za mnie?
Ze łzami szczęścia w oczach przyjęła zaręczyny księcia. Pobrali się i żyli długo i szczęśliwie.